Siemano, mamy rano, witam was w kolejnym dniu. Piękna pogoda, bezwietrznie. A ja aktualnie przewożę nawóz z wiaty do magazynu, bo potrzebuję zrobić tutaj miejsce na wapno granulowane. Mocznik muszę też zabrać do środka. I tutaj saletrosan, właśnie, który mocznik był, po prostu mocznikiem zastawiony był saletrosan i tam co z tyłu, gdzie rozrzutnik był, saletrosan był przewieziony już wcześniej, jak zboże z magazynu wyszło częściowo, zwolniło się miejsce, wiadomo, tu pod wiatą wchodzi wilgoć, tam jest magazyn suchy, zamknięty. No i tutaj chcę właśnie, jak przyjedzie dzisiaj wapno granulowane, postawić je w tym miejscu, bo prawdopodobnie one będzie chyba ostatnie wysiewane, ale to już się dowiecie w kolejnych odcinkach, bo teraz jest plan, jak znaczy się będzie zgoda z IMGW od tego całego jąga, tam temperatury, to będę wysiewał kompost, no ale zanim tą florę będziemy rozsiewać, pierwsze trzeba będzie wydać nawozy azotowe na rzepaki i na zboża. Druga sprawa, czekamy na kizeryt i kornkali, aby pod tą właśnie na te nowe dzierżawy wysiać. I dopiero będziemy, żeby nie po tym kompoście jeździć rozsiewaczem, tylko pierw wydamy nawozy, rozrzucimy to i uprawimy. Także nie tracę czasu. Czekamy na wapno, dzisiaj po południu ma przyjechać, więc przewozimy do garażu i widzimy się po prostu później. No i mamy południe i tak jak kierowca wspominał, jak dzwonił, między 12 a 13 będzie, mamy w pół do 13, więc w punkt się wyrobił. Zaraz roletę odsłania i będziemy zrzucać do hali wapno. Drodzy widzowie, kierowca odsłonił roletkę i możemy już ściągać wapno pod dach.
No i dojechało do mnie wapno granulowane firmy Nordkalk Atrigran z magnezem. Dlaczego takie wapno? A dlatego, że tam na tych nowych dzierżawach wiecie, że jeżeli chodzi o temat pH, zasobność w magnez, no to jest temat po prostu rzeka. Te pierwiastki, o jakimi jest magnez na tamtych działkach, jeżeli chodzi o zasobność, no można powiedzieć, że jest to składnik zapomniany, jest bardzo niski i przewaga to jest niski, czyli można powiedzieć, że tego magnezu w glebie nie mamy. No i tutaj, jeżeli chodzi o wapno granulowane, one słyną z tego, że one bardzo dobrze się rozpuszczają. Także mam nadzieję, że ta aplikacja, która będzie już teraz na wiosnę pod daną uprawę, te wapno w jakimś stopniu pomoże roślinie, a mianowicie będzie to tam wysiewana kukurydza, a kukurydza lubi magnez oraz wapń. Tak więc wydamy te wapno granulowane już po uprawie głównej na wierzch, aby w wierzchniej warstwie nasiona kukurydzy, siewnik będzie szedł, trochę to pomiesza, do siewu kukurydzy jeszcze jest 2 miesiące, więc jakieś opady będą. Jeżeli to rozsiejemy na przełomie początku marca lub połowy, to do maja jakieś deszcze na pewno powinny się pojawić i te wapno się rozpuści i wejdzie częściowo w profil glebowy. Bo tutaj naprawdę zależy na czasie, jeżeli chodzi o tamtą glebę. No i tutaj mamy bardzo dobrą rozpuszczalność. Przede wszystkim materiał jest bardzo drobno zmielony i jest zgranulowany pod wpływem tam obróbki. I wydając to, no po prostu robimy wszystko, co w naszej mocy, aby osiągnąć tam w miarę w pierwszym roku jakiś plon.
A co z tego wyjdzie, to sami wiecie, jak ja cały czas wspominam i powtarzam, pogoda i tak zweryfikuje, bo mimo że my damy wszystko, co powinniśmy dać, to pogoda zweryfikuje i te plony i tak mogą być bardzo liche. Ale tutaj nic straconego, wapń oraz magnez nigdzie nam nie ucieknie, także musiałoby lać, no powiem wam, nie wiem ile tej wody, żeby to zostało wypłukane. No i przede wszystkim widzieliście też aplikację ostatnio piastem. No i ta aplikacja nie jest precyzyjna, zważając na to, że piast nie rozsiewa równo tego wapna, a tutaj będzie to wysiewane właśnie rozsiewaczem precyzyjnym, jakim jest Kverneland z nawigacją, czyli wbudowany GPS system, który idealnie nam rozsieje, zrobi się próbę tego wapna, granulację, masę 1000 litra, masę litra się zważy, to wszystko się wbije i to tyle ile chcemy, tyle będzie zaaplikowane i te wapno będzie równomiernie rozrzucone na całej powierzchni pola i o to nam chodzi. Nie będzie zakładów, nie będzie omijaków. Także dążymy do tego, aby wszystko zrobić jak najlepiej. Także kończę ściągać i zaraz wam pokażę. Sam jestem ciekaw, jak wygląda ten granulat. Bo jeżeli chodzi o wapno Nordkalk, no to ja jestem zwolennikiem stosowania Faskala oraz magnezjum sypkiego, no bo to, nie oszukujmy się, są wapna no marki premium. No i dobra, kierowca odjeżdża. Materiał mamy na nowe dzierżawy zrzucony. Też jeszcze wszystko nie pójdzie na te dzierżawy. Gdzieś około 600 kg na hektar. Wydam też częściowo na pszenżyto, gdzie na swoich działkach tych nowo nabywanych 2 lata temu pH i ogólnie zasobność w magnez też jest słaba, więc też posypię po 500 kg pogłównie na pszenżyto. Także jak to wygląda? No woreczki ogólnie są niskie, no wiadomo, to jest wapno, materiał ciężki. A raz myślałem, że są przezroczyste worki w środku, folia, ale jednak nie. No i ogólnie sposób pakowania wam powiem, jest bardzo gruba folia. Jo, jaka fajna gruba granula. O, to spokojnie na 36 metrów będzie się rzucało. Grube granule. I zobaczymy, czy się będzie pyliło, ale ręka jest sucha. Nie ma pyłu, więc jeżeli chodzi o zapylenie, nie powinno być tragedii. No ale to wszystko, drodzy widzowie, wyjdzie w praniu przy rozsiewaniu. Tutaj mamy na workach zalecane dawki. No tam jest lekka gleba, bardzo lekka, czyli 800 1000. No coś tam daliśmy wapna. Nie wiadomo, czy to w ogóle będzie coś działało, więc myślę, że jak zastosujemy takie 600-700 kilo na hektar tego, to będzie bajka. Będzie bajka. Także powinno być luks. Sobie jeszcze wezmę, bo kiedyś Nordkalk granulowany, ale to kiedyś, kiedyś było stosowane. I jeszcze jak Szoko nie nagrywa vlogów. O właśnie, i o to mi chodzi. Nie ma kamyka. Jest typowe, dobrze zmielone wapno. Czyli nie płacimy za żaden kamień, jakieś inne tam pochodne wapnia, tylko za czysty węglan i MgO. I MG. Jaka tu w ogóle zawartość jest? 30, 18. Gdzie tutaj będzie skład wypisany? 30 CaO i 17 MgO, czyli no jest ok. Jest ok. Także myślę, że te 600 kilo, 600, 700, zobaczymy, policzymy, jak to wyjdzie mniej więcej hektarowo. Muszę na te 10 hektarów swoje rzucić trochę tego wapna i co zostanie, to po prostu podzielimy i porówno rozsiejemy na całości, na tych 32 hektarach. Także Jedziemy do taty na gospodarstwo z przyczepą. Musimy odstawić saletrosan, bo tam mamy mocznik dostawiony saletrosanem. No i powoli się szykujemy do akcji. Jest ciepło, więc lada moment ta zgoda wydaje mi się, że powinna być. Tym bardziej, że prognozy, które są na przyszły tydzień, są deszczowe i temperatura po 10 stopni, więc wydaje mi się, że jak nie będzie dużego deszczu, zgoda będzie, to będziemy ruszać z azotem już na rzepaki. W zbożach nie ma paniki, ale rzepakowi jest zasada. Rzepak musi dostać szybko to jedzenie, przynajmniej w naszym przypadku mamy to sprawdzone, więc bierzemy przyczepę i jedziemy do taty na gospodarstwo. Przerzucić saletrosan, znowu z wiaty, nieprzemyślane, no ale no taka sytuacja i nic się nie poradzi. Wszystko zjechało odwrotnie, najpierw przyjechał mocznik, potem saletrosan i człowiek może sobie zaplanować coś, ale po prostu sytuacje losowe powodują to, że wszystko jest inaczej, jakbyśmy chcieli. Przyjechałem do brata na pole, bo tam muszę odkopać. Mamy taki dołek co roku, odkąd dzierżawy mamy, zalewa go, nie możemy znaleźć tam dreny, więc idę zgłębić. <clears throat> Tam było wykopane koparką, jak były przymrozki. Tutaj jest rzepaczek, przedplon jęczmień ozimy, dana Kompo Farma. Właśnie też tutaj było dawane wapno węglanowe, białe, Faskal. <clears throat> Także trochę ucierpiał. Odmiana to jest bodajże chyba Decibel. Tutaj brat zamówił to, w tamtym roku mieliśmy. To ogólnie jest stara odmiana. No troszkę widać ten mróz i to wszystko. Te liście żółte były, rzepak poodrzucał, miał niedobory, pomarzły, bo one były ku górze skierowane przed tymi pierwszymi mrozami. No i dostały trochę w kość. Tutaj plantacja nam się trochę przerzadza, ale zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, rzepak żyje. I zobaczcie, jakie ma długie te korzenie. On żyje, bo on tak naprawdę on nie zatrzymał wegetacji. Może jak tam były jakieś przymrozki rzędu minus 10, ale te przymrozki były tylko w nocy, a w dzień było 0, minus 2, więc ta ziemia nie zdążyła zamarznąć dość głęboko, aby on wstrzymał wegetację. Tutaj jak był mróz, kopareczką fajnie wcofał. No i mamy zastoisko, za słabo odkopane jest, do dzisiaj by wody nie było, no ale nikt nie przyjechał i nie zobaczył. Tutaj ogólnie rów nam się cofa, bo kanał wysoko, tam bobry tamują co chwilę.
No ale zaraz to wypuścimy. Szkoda, że wcześniej się nie przyjechało. No ale co innego na głowie jest do roboty. Wszystkiego się nie da ogarnąć w czasie. Ej, teraz woda pójdzie. Ostatnio na społeczności wstawiłem post właśnie, że jest w Dorohusku na przejściu granicznym jest strajk. I ostatnio zarzucano mi, że nic nie publikuję, że niby to mnie nie dotyczy. No ale słuchajcie, teraz opublikowałem, to dostałem po łbie, że raptownie mi się dupa pali, że to, że tamto, o wamto. Nie, nie pali się. U nas ogólnie ceny są takie jak na giełdzie. U nas ceny dyktuje giełda. A tam na wschodzie, kto jest cwany i ma skupy, to po prostu tą całą sytuację wykorzystuje. Nakupił sobie zboża technicznego po tańszych sumach za tonę. No i tam przebierają sobie i od naszych polskich rolników zbyt ogólnie niby jakiś tam jest, ale za takie pieniądze, że pszenica 900-1100 zł. Także to jest praktycznie ile? 200 zł różnicy jak u nas. No i jak nic się nie robi, nic się nie publikuje, to jest źle. Opublikujesz, też źle. Ludzie, zastanówcie się, z kim wy żyjecie, z kim wy współpracujecie i co w życiu chcecie osiągnąć, bo jak patrzę na niektóre komentarze, to naprawdę autentycznie nie ma dla kogo strajkować, bo nasz naród to jest jedna wielka patologia. Sami swoi nie potrafią się dogadać i to jest przykre, bo tak nie powinno być, żeby Polak Polakowi wbijał nóż w plecy. Druga sprawa. W filmie ostatnim, właśnie tam z porządków na polach, jechałem Mercedesem. Nic nie mówiłem, bo to nie jest nowy nabytek. Nie ma czym się chwalić. Już ludzie dostrzegli gwiazdę. Już Szoko bogacz nie strajkuje, bo go na wszystko stać. To było auto zastępcze za kupiątkę, bo dzień przed Wigilią chłop z Myśliborza skasował mi tył. Po prostu wjechał mi w tył na światłach. I po prostu należało mi się auto zastępcze i takie z serwisu dostałem. I nie ma zmiany Audi na Mercedesa. Jeżeli będzie kolejne auto, to i tak będzie to tylko i wyłącznie, podejrzewam, że Audi.
Także i na pewno większego kalibru, nie Q5, a już zwyż. Także na spokojnie, bo mówią, że jedni strajkują, innym się opłaca. Słuchajcie, każdy ma swój kalkulator. My też kupiliśmy drogo nawozy, bo po 4 wzwyż, jeżeli chodzi o mocznik 400, 4700, tam saletrosan 3600, nawet też po 4, RSM, wszystko powyżej 2600. Także to, no i co ja mam mieć teraz pretensje do kogo, bo co, bo ja kupiłem drogo nawóz, był po tyle, no i po prostu kupując, ja się dziwię też rolnikom, którzy teraz mają jakieś ale i lamentują, że stracili. Słuchajcie, była wtedy cena taka, kto sprzedał część zboża, jeżeli chodzi o żniwa, to miał pieniądze na koncie, no i po prostu inwestował w nawozy, bo pieniądze były na koncie. Straszyli, że nawóz będzie tylko droższy, zboże miało podrożeć, a tak się stało, że nie podrożało. No i tyle w temacie, no co, trzeba będzie po prostu ograniczyć nowe inwestycje. Tak jak na naszym gospodarstwie, strata to jest praktycznie nawóz i niesprzedany towar w żniwa. To jest nowiutki traktor od dealera marki Case'a. Ja mówię o takim modelu, nie jakimś małym, tylko mówię o Optumie, gdzie to prawie zakup jest 1 000 000 złotych. No i jak to się mówi, życie zawsze robiliśmy stale. Po żniwach kupowaliśmy, drodzy widzowie, nawozy, część żniwa sprzedawaliśmy, zawsze jakąś część magazynowaliśmy. No i po prostu w tym roku żeśmy stracili, no i nic na to nie poradzimy. Ogólnie giełda u nas kształtuje się światowa, tak jak na świecie, ceny takie u nas są. Także no na spokojnie, no. Tak samo do nas jeździ zboże z, drodzy widzowie, z Ukrainy na magazyny pobliskie. Jest to skupywane. I tak samo jest problem ze sprzedażą. Dużo firm nie skupuje pszenicy, a jak skupuje, to tylko i wyłącznie paszową. Więc nigdzie nie ma kolorowo. Jakby wam się mogło wydawać, że ta cała sytuacja z Ukrainy nie dotyczy tutaj rolników z centralnej Polski i Zachodu, bo te zboże tak samo jest, nadciąga do nas, cały czas od żniw jeździ i w żniwa, taki naprawdę prawdziwy problem wszędzie będzie w żniwa, bo te zboże w magazynach będzie zalegało. Dużo rolników ma zboża niesprzedanego i to dopiero w żniwa, <clears throat> może nie w żniwa, ale po żniwach. Kto w żniwa coś tam wywiezie, uda się po dobrych pieniądzach sprzedać, potem będzie problem, bo to się po prostu nawarstwi, no chyba że w końcu wstrzymają <clears throat> te dostawy zboża z Ukrainy do naszego kraju.
No bo inaczej to wszyscy odczujemy. I czy ktoś strajkuje, czy nie strajkuje, strajk to jest sprawa indywidualna. Tak jak ja mam swoje zajęcia, ja mam pracę. Do Dorohuska mam szmat kilometrów, bo prawie 1000 kilometrów w jedną stronę. To nie jest mało, ja mam małe dzieci, jest teraz zima, mam te zajęcia na gospodarstwie. Ja tak o tak dzisiaj nie mogę sobie wsiąść i pojechać, bo tak mi się chce. To bez przesady. Dużo rolników z tamtych okolic nie strajkuje, w ogóle ma to gdzieś. Także może jak chcecie jakieś ale, to może do swoich kolegów kierujcie, którzy tylko potrafią wytykać innym, że nie jeżdżą, a sami nie jeżdżą. Bo tak często się zdarza. Na życie mi starcza, na kredyty mi starcza, drogo kupiłem nawóz, no i trudno, się przejechałem w tym roku. I nic na to nie poradzę. I na pewno z tego powodu nie mam zamiaru <clears throat> płakać, biadolić, bo podjąłem taką decyzję, a nie inną. To tak samo popsuł mi się traktor, czy tam kombajn się psuł żniwa, co? No co, no moja wina, bo kupiłem case'a, tak? No i tyle. Trzeba sobie kupić John Deere'a, który się podobno nie psuje. No i tyle. I się żyje dalej. I nie widzę problemu, drodzy widzowie. Także tyle w temacie i trzymajcie się. Trochę wam rozjaśniłem temat, jak ja to spostrzegam. Jest jak jest. Troszkę trzeba te niezadowolenie pokazać, ale też bez przesady, bo to nie uderza w tych, co rządzą, tylko w poszczególnych ludzi. I taki strajk pokazuje niezadowolenie. Trzeba to robić, bo zobaczcie, w telewizji jest cisza, nic o tym dziady nie mówią kompletnie. Gdyby nie YouTube, to 3/4 ludzi nie wiedziałoby w ogóle, że jest strajk. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.